Nie o to się rozchodzi, no o proporcje, by się dali wszystkim przypuścić. Wiesz tego.
No nie wytrzymam, Karol.
Zobacz. Ja nie miałem żadnych ekstra wypracanych zajęć. Co?
No, no nie, no, no nie.
Ale czego tak?
Kochany, no.
Widzisz?
Nie, nie włączyłeś.
Poczekaj chwilę, bo to masz może opóźnienie.
Czekam na BIZZON. dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dziewiętnastego, dwudziesta pięćdziesiąt pięć.
No to ja, ja już widzę.
Na streamie widzisz, że już nadajesz? O dobra, mam, mam.
Tak.
Mam, odświeżyłem.
Dobra. Aha, no dobra. To czekaj, teraz ja odpalę ten filmik.
Tylko czekaj, bo ja mam jakość mi się ustawiła z dupy.
Może ja tak po prostu puszczam jakość.
Nie, dobrze jest. Po prostu internet mi wolno chodzi i złapał dwieście czterdzieści p.
Gdzie to?
Chcesz to w ogóle zobaczyć?
No chcę ci pokazać tylko. Tutaj no, o, tu.
Przecież można dalej niedawno używane pliki. Nie. No ja go przypoli. Powaliłem. Czego mi się ładuje?
Dobra, dobra. Ja to trochę tak...
Plecy?
Oj.
Nie mam czym. Uciekł na dół. Nie chuja, z tego Widziałeś go?
Oj, patrz teraz, widzisz teraz?
Będzie. No co widzę, kurwa, ładuje mi się, zacięłem się jeszcze na początku.
Jeszcze jeden w takim razie gdzieś jest. A nie, do tego whole squad, czy nie?
A.
No bo on już leżał, Karol, to jak miał nie paść od razu? No ja go przecież powaliłem, ty go dobiłeś.
Czekaj, ja teraz nie słyszę nic. Michał? Michał?
Co?
Powaliłem.
Oglądasz?
Oglądam.
No i widziałeś to?
Czekaj, niech się podładuje, bo oczywiście się kurwa ładuje jak...
Na dworze jest. O kurwa.
No, ja go powaliłem. Pró- Zobacz, nawet na czacie widać. Osek powalił The Purest Leaf.
No tak, no widziałem właśnie, ale potem ja go zabiłem. Tylko może nie tego.
Ty go dobiłeś.
No, to coś... No tak, ty zabiłeś tego. Ty zabiłeś...
Ziomka.
No tak, ale mówiłem ci, że ja rozwaliłem...
No wiem, wiem, wiem.
A ty powaliłeś Octane'a. No to tamten drugi był.
Powaliłem.
Ale tak, no może i ziomka. Tylko że ten, którego ty zabiłeś, to on padł od razu. A ja potem poszedłem i tam na dole jeszcze zabiłem drugiego, no nie?
No.
Jak tamtego drugiego zabiłem, to ten właśnie też padł.
Mhm.
Czyli on był z tym.
Jakość automatyczna.
No.
Czego nie mogę streamować w większej jakości?